Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać, jak osadzam listwy podtynkowe, tak, tak, tak zwane prowadzenie, po którym będę ściągał tynk, który będę wykonywał. Będę osadzał je na tej ścianie, na tej za mną, narożniki w szpaletę. Tutaj już mam osadzone, tu tylko wsadzę deskę do drzwi <clears throat> i, i to będzie, to będzie w, pier-, w pierwszym filmie pokazane, jak, jak to osadzić. Od razu Wam powiem, że ściany ja gruntuję spryskiwaczem, jadę wszystkie ściany, gruntuję gruntem, tak żeby one y, zmniejszyły chłonność, <clears throat> żeby nam potem tynki nie pękały. Y, do y, ustawienia dobrego y, listew y, do tynku używam laserów. W moim przypadku są to y, lasery krzyżowe trzy razy trzysta sześćdziesiąt Nivel System C L trzy D G. Używam ich dwóch jednocześnie. Ustawiam sobie od razu kąty proste i tak pomieszczenie po pomieszczeniu, kąt za kątem przenoszę i mam wszystkie ściany do kąta prostego, także jak potem będą kolejne etapy, jakieś płytki, jakieś inne rzeczy, to wszystko będzie równo i nie będzie jakichś nie wiadomo jakich krzywych docinek. A więc tak, ustawiam sobie w rogu, tak jak tam widać laser, do kąta prostego łapię. Staram się tak go ustawić, żeby <clears throat> na ścianie było około centymetra, półtorej centymetra tynku. No i ustawiam listwy. Już wam, już wam pokażę, jak to, jak to wygląda. Przybliżę kamerkę. Tutaj jest ustawiony laser w tym miejscu. Kąt prosty tej ściany. I teraz patrząc tu na, te, na tą ścianę, biorę sobie łatę tynkarską, trapezową, półtora metrową, bo taką najczęściej pracuję. Przykładam do ściany <clears throat> i na przykład wiem, że na tej ścianie tu jest kątownik, więc tu muszę dać jeszcze jedną listwę w tym miejscu i tutaj jeszcze jedną listwę, tak żeby tu było mniej więcej półtorej metra, tu półtorej metra, tak żeby na tych trzech listwach mógłbym swobodnie to ściągnąć. Ważna, yy, ważna tutaj jest kwestia, Ważna kwestia jest taka, że jak ta listwa przyjdzie Wam tu gdzieś, nie dajcie jej tu bardzo blisko, bo te listwy później są do wyrwania. Także ja daję tutaj i na tej ścianie też daję tu, tak żeby było swobodne dojście, żebyście na przykład łatą nie ściągli, nie zerwali tej listwy, która będzie tutaj na ścianie obok. E, listwy tynkarskie, listwy tynkarskie wyglądają tak. Ja akurat mam trzymetrowe szósteczki, są jeszcze dziesiątki. Szóstka, dziesiątka to tutaj jest grubość, nie wiem, czy to będzie widać, od, od tego płaskiego z dziurkami tutaj do tego, co, co ściągacie, do tego prowadzenia. Czyli tu jest sześć milimetrów, a w tej drugiej jest dziesięć. No i wygląda to tak, że montujemy li- jedną listwę w tym miejscu. Laser macie po to ustawiony, że jak będziecie montować tą listwę, to laser Wam musi świecić po, po tej listwie. Oczywiście dodatkowo jeszcze sprawdzam y, łatą długą. I jeszcze ważna kwestia, tak jak macie laser na przykład w tym rogu, jak ja mam ustawiony, to zaczynacie od tamtej strony ustawiać. Nie, za, nie zaczynacie tu od lasera, bo jak ustawicie pierwszą listwę od lasera, to sobie zasłonicie laser i te, potem go tam już nie będzie widać. Więc zaczynacie tam, od tego, ja tu mam na, narożnik, akurat już mam go za, zamontowany. Czyli kolejna listwa będzie tutaj, jedna, druga będzie tutaj. Tak samo patrząc tu, trochę to oddalimy, żebyście to widzieli fajnie. Teraz tak, tu w szpalecie wiadomo idzie narożnik. Więc tutaj ja tu dam jedną listwę, tak żebym mógł ściągnąć po tej listwie i po tym narożniku. Tu dam sobie hmm, tu dam sobie dwie listwy pod oknami i może sobie dam dwa kawałki, tak, dam sobie dwa kawałki jeszcze nad oknami. I tutaj już bardzo nie mam w którym miejscu dać tej listwy, ale postaram się ją tu jeszcze wsadzić tak blisko, żeby, bo specjalnie tą odsunąłem, żeby tą dać tu bliżej, że jak będę ściągał, to żebym po prostu nie zahaczył o tą, o tą listwę. No a tutaj na tej ścianie będzie tak, że po prostu tu, tu wkładamy dechy, dechę na górę. Ja tu tak robię, że wbijam setki gwoździe do tego takie, do fugi.
Tutaj jak będziecie montować deskę, żeby była prosto, też ją montujecie do lasera, wbijacie gwoździa w tą fugę i ta deska Wam się trzyma. Dwa gwoździe na deskę, tam potem kliny wbijacie, żeby się tam to trzymało. No i, i tyle. Ja te deski robię tak, że pierwsze daję z jednej strony, potem przekładam, daję z drugiej strony. A więc w pierwszej kolejności grunt, w drugiej kolejności dajcie listwy, w trzeciej kolejności ja daję, ja szprycuję ściany. Więc ja wam, ja wam to zrobię tak, że pokażę wam to w etapach, w odcinkach. W tym odcinku chcę wam pokazać montaż listew. W kolejnym odcinku wam pokażę, jak przygotować zaprawy do szprycu i szprycowanie, jak wykonujemy. W kolejnym odcinku wam nagram, jak przygotować samemu dobrą zaprawę tynkarską, cementowo-wapienną w betoniarce. Wszystkie proporcje, wszystko wam podam, wytłumaczę, jak ja to robię. Mam to sprawdzony przepis, także jest, wszystko jest dobrze, nic się z tym nie dzieje. W kolejnym etapie wam pokażę tynkowanie, ściąganie, zacieranie. Oczywiście pamiętajcie, żebyście te listwy tynkarskie powyciągali, później pozarabiali, yy, pozarabiali te dziury po nich, tak żeby ich tam po prostu nie było, żeby one nam nie rdzewiały w ścianie i potem nie robiły się jakieś problemy. Ale o tym ja w każdym filmie jeszcze Wam o tym przypomnę, co tam najważniejsze w danym filmie jest. Także zapraszam na serię filmów o tynkach tradycyjnych, tynkach cementowo-wapiennych. Pokażę Wam, jak tynkuję tynkownicą pneumatyczną Yato. Pokażę Wam też, jak tynkuję kielnią tradycyjnie ręcznie. Prawdopodobnie, to zobaczę jeszcze, pokażę Wam, jak właśnie ręcznie kielnią tynko, tynkuje się sufity, bo tutaj w tych pomieszczeniach wszystkich, które robię, robię tynki na ścianach, nie na sufitach. Na sufitach będzie płyta kartonowo-gipsowa, więc tutaj nie trzeba tynkować. A tynkownicą pneumatyczną od Yato ona służy tylko do tynkowania ścian. Ona się nie nadaje do tynkowania sufitów, więc tak i tak bym musiał tynkować ręcznie. Ale tam w pewnym w dwóch pomieszczeniach prawdopodobnie będę tynkował sufity. To Wam nagram, pokażę, jak ktoś jest ciekawy, jak się tynkuje ręcznie, bo teraz wiadomo już jest taka, takie czasy są, że mamy agregaty, mamy tynkownicę i nie tynkuje się ręcznie. Niektórzy nawet nie wiedzą, jak się ręcznie tynkuje. Ja pokażę, wie, umiem. Kiedyś tynkowałem całe domy ręcznie. Jest to ciężka praca. Nie, nie mówię, ale da się zrobić. Także O tynkowaniu ręcznym też, też nagram jakiś film, pokażę, wytłumaczę, pokażę w teorii, pokażę w praktyce. Także trochę tego będzie. No nic, zapraszam do oglądania, subskrypcji mojego kanału. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.